Cześć, jestem Michał i witam na moim kanale World in Polish. Jak wiecie, uczymy się tutaj razem języka polskiego. Ten filmik będzie bardzo krótki, ponieważ jest to wprowadzenie do nowej playlisty pod tytułem Co się dzieje? Ta playlista będzie na temat tego, co się dzieje, co jest ciekawego, co jest nową wiadomością, zarówno na świecie, w Polsce, w Ameryce, w Europie, czy też w innych krajach. Będziemy mówić o polityce, o gospodarce, o zdrowiu, o podróżach i czymkolwiek innym, co będzie interesujące dla mnie i co będę myślał, że będzie interesujące dla Was. Celem tej listy, czy filmików, które wyprodukuję dla tej playlisty, jest to, żeby się zaznajomić lepiej ze słownictwem używanym w programach informacyjnych, takich jak dzienniki telewizyjne, czy też kanały informacyjne na YouTubie. Ja będę starał się używać trochę prostszego języka polskiego niż w tych oryginalnych kanałach informacyjnych i także zwracać uwagę na pewne ważne słowa, które powinniście znać. Ale będzie to playlista tylko i wyłącznie dla uczniów średnio i bardziej zaawansowanych, ponieważ będę tylko i wyłącznie mówił po polsku. Myślę, że po obejrzeniu około 10-20 filmików z tej playlisty będziecie gotowi, by przejść i oglądać programy informacyjne oryginalne w telewizji polskiej czy na YouTubie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba i zapraszam do oglądania. Do zobaczenia. Cześć.